Bożena Kulik z licealnej 3D jest w ciąży z kolegą z klasy, Dorianem Galickim. Chłopak wyparł się dziecka i nie chce mieć nic wspólnego z Bożeną. W dodatku obwinia dziewczynę o wszystkie swoje problemy.
Siema. Zrywam się dzisiaj do kina, idziesz z nami?
Nie mam hajsu.
Nic?
No, matka mnie wyrzuciła z domu, no nie pamiętasz? Przez błogosławioną Bożenkę.
Biedny Dorianek.
Na serio nie masz żadnej kasy?
No dają mi 5 dych na tydzień, płacą mi za internat, no ale to wszystko starcza mi ledwo na fajki.
To może rzuć palenie, co?
Ktoś coś mówił? Ej, w ogóle słyszałeś coś?
Bożena nie przejmuje się Dorianem. Od 3 miesięcy spotyka się z Szymonem Żurawskim. Bardzo się kochają i zamierzają wziąć ślub, kiedy tylko urodzi się dziecko.
Szymon mi się oświadczył.
Kiedy?
Wczoraj.
Jeju, gratuluję.
Niezły frajer z tego Szymona.
Nie słuchaj go. Musisz mi wszystko opowiedzieć. Tylko zapomniałam przypiąć rower. Chodź ze mną.
Dobra, czekaj chwilę. Hej.
Licealistka jest podekscytowana zaręczynami. Szymon obiecał, że zaopiekuje się nią i dzieckiem. Para może też liczyć na pomoc rodziców Szymona, którzy są bardzo zamożni.
Wiesz co, rodzice Szymona kupują nam mieszkanie.
No co ty, ale z ciebie szczęściara.
Wiem, jestem mega szczęśliwa.
A oni wiedzą, że to nie jest dziecko Szymona?
No jasne. Lecę się przywitać z Szymonem, dobra?
Leć, zobaczymy się później.
Widzimy się po południu.
Cześć, dzięki.
Bożena nie wie, że rodzice Szymona myślą, że jest ona w ciąży z ich synem. Chłopak nie miał do tej pory odwagi powiedzieć im prawdy.
Co ty wymyśliłaś?
Ściągnęłam specjalną aplikację na telefon, nazywa się Twoje Dziecko i to była za darmo. Dodałam tam zdjęcia twojej Bożeny i wyskoczyło dziecko.
Co to jest?
Zobacz, tato, jaki podobny do Szymona.
Cały Szymuś, cały Szymuś.
Dobry, cześć Szymon, cześć kochanie, cześć Madziu.
Zobacz, jaki podobny do Szymona.
Nie.
No, No pokaż, pokaż.
Zobacz.
Ale ja chcę zobaczyć, czekaj. Ale to jest Szymon, jak był mały, tak?
Nie, tak będzie wyglądało wasze dziecko, jak się urodzi. Będzie podobny do Szymona.
Madziu.
Szymon?
Jak do nas przyjdziesz, to ci pokażę zdjęcia Szymka, jak był mały. Mówię ci, są identyczni.
Szymon, o co chodzi?
Wiesz co, spieszę się.
Ale Szymon, czekaj!
Cześć.